Dawaj cash, dawaj cash!
Naciskasz piłkę?
Jest! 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 Ole! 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 Jest! Kurwa! Ole!
jeden zero!
Ole! Ole! Mocy nigdy! Let's go! Nie! Nigdy nie poddają się!
Gol?
Jest!
Co to za krzyk był? W drugim pokoju go słyszałem.
Wow!
Jakiś pterodaktyl.
Ole! Ole! Łatwo jazda z kurwami!
A few moments later.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę, kurwa, wpuszczają! Ja pierdolę, nie mogę, no nie mogę, jestem cały mokry, kurwa, bo jakiś kurwa Jumanji wchodzi sobie, co jest, spalony, no! Wypierdalaj stąd, wypierdalaj z tego pola karnego, Johnny. Nie mogę, kurwa, wpuszcza, ten se kurwa biega jak nie wiem, tam kurwa miał kosić trawę, tak gładko, gładko wchodzą.
Johnny?
Nie mogę.
No nie mogę, zobacz to! Ten se, no, kurwa nie. Grupa. Nie, nie ma! Nie! Polacy nigdy nie poddadzą się! Łatwo!